Piękny widok. A gwiazdy idą powolnym krokiem. Może się nie zgubią, ale podejście jest ostre. Dobrze, tak ma być. W górach trzeba troszkę się pomęczyć. Bo nagroda jest jednak warta tego zmęczenia. No i krok za kroczkiem do góry. Mlada Hora, nasz pierwszy cel. No dobrze, lecimy. I cały czas niebieskim szlaczkiem. A już jakieś widoczki. Młoda Hora. Barucha.
No, powoli dochodzimy do schroniska na Rycerzowej. Dziewczyny idą dzielnie. My też. Piesek też nasz idzie dzisiaj. Także jest fajnie. Ale widok. Ale widok. Cudownie. A i mamy schronisko na pod Rycerzową. Chwila wytchnienia. Po zjedzeniu racuchów, pierogów, orzeźwieniu się i odpoczęciu żegnamy Rycerzową, bacówkę na Rycerzowej i idziemy dalej na schronisko na Przegibku. A, trzeba podejść teraz, nie chce się. Papa. Nie wiem, czy to... Myślę, że tu jest koniec. Tu nie jest koniec.
No to rycerzowa zaliczona, schodzimy teraz. Kierujemy się czerwonym szlakiem w kierunku na schronisko Przegibek. Też już przez nas kiedyś odwiedzone w ramach wycieczki na Wielką Raczę. A teraz z Rycerzowej. Tam znowu będzie cigaret pauza. Kontynuujemy marsz z Rycerzowej na Przegibek. Jedziemy sobie naprawdę przyjemną leśną ścieżką. Praktycznie cały czas w dół. Schronisko gdzieś będzie za 30 minut, myślę. Maksymalnie, nie więcej. Idzie się cudnie. No i koniec. Jesteśmy już prawie na parkingu. 16 km. Ładna trasa. Fajnie się.